Dzień dobry moi słuchacze, wierni widzowie naszej telewizji Remba T V. Witam Was dyrektor z samego centrum warszawskiej Starówki, z, z znanego w świecie nawet tego oto lodowiska, które tutaj się za mną znajduje przy pomniku warszawskiej Syrenki. Jako że trwa przerwa techniczna, tutaj dam Wam ogląd całego tutaj tego rynku Starego Miasta w koło. No niesamowity widok jeszcze ze mną w tle, także dodaję to uroku. I przejdę się z Wami kawałeczek, tam może na Barbakan, na drugą stronę Wisły zrobimy rzut oku. Oka, <laughs> przepraszam. Dyrektor musi nad dykcją popracować, jeżeli chce jeszcze tutaj trzymać jakiś poziom tej telewizji. Ale powiem Wam, że jest przerwa techniczna, także dobrze to się wszystko składa, bo możemy sobie przejść trochę tutaj po Starym Mieście, a ja mogę być w swoim żywiole, tylko, czyli trochę ponawijać, popleść bzdury na razie, bo w nocy szykuje się powa- poważny temat i będzie jakiś, planujemy jakiś taki nowy cykl o życiu trochę porozmawiać, o poważnych sprawach dręczących ludzi, ale zobaczcie, no jest cudownie tu na Starym Mieście. Jeszcze świąteczna oprawa, światełka wszędzie, śnieg, jest trochę zimy, no także jest superosko. Także kawałek jeszcze przejdziemy, a po lewej mojej stronie znajduje się kiedyś moja za czasów takich licealnych restauracja Murzynek. To były kiedyś w tej restauracji Murzynek, pamiętam, były bardzo dobre obiady, fajne jedzenie, a szczególnie tutaj smakowało mi spaghetti robione w tej restauracji Murzynek. Takie spaghetti ala coś tam, takie zwykłe spaghetti. Najprostsze, jakie można było zrobić, ale było bardzo smaczne. A niedaleko był super bal mleczny, który też już jest zamknięty. A w ogóle tu są wszędzie takie rejony na Starym Mieście, między innymi to Krzywe Koło, gdzie kręciliśmy tutaj wiele filmów, a między innymi Pan Test, to mamy tutaj świetne zdjęcia. A tutaj po mojej lewej prowizoryczny ten przystanek autobusowy stał, były tu plakaty rozwieszone. Pójdziemy sobie na kamienne schodki, jeszcze Wam pokażę. Także bądźcie z nami, pamiętajcie, subskrybujcie kanał, oglądajcie, umawiajcie się na te wywiady, rozmowy. Czekam na Was. Wy możecie przysyłać te zdjęcia, była taka prośba. Jack przysłał fajne zdjęcie, już jest w naszym albumie, dodałem go do albumu. Także jest tam już około dwustu chyba zdjęć nawet, tak mi się wydaje. Idziemy na Krzywe Koło, czyli trasą wszystkich naszych produkcji, które tutaj kręciliśmy, między innymi też marzec tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy, pierwszy dzień zdjęciowy tutaj był robiony. Pamiętamy tutaj, trochę tutaj remonty trwają, ale była tu pani kwiaciarka. Już parę osób, które tutaj zaczynały tą produkcję, już od nas odeszło, także pozdrawiamy ich, ślemy im tam chwilę skupienia do góry. Trzymajcie się tam, bądźcie wiecznie już szczęśliwi.
Także tutaj idziemy cały czas trasą tutaj wspomnieniowo-planową, gdzie robiliśmy te, te na kamienne schodki, sobie idziemy w stronę fontan. Fontanny w okresie jesienno-zimowym są nieczynne, dopiero na wiosnę się otwierają, pokazy multimedialne. No ale już kamienne schodki. A jako że już jesteśmy, to sobie po prostu zapraszam z ulicy Brzozowej, skręcimy na te kamienne schodki, na spacer z dyrektorem po pamienny, kamiennych schodkach. Bo kto nie schodzi po kamiennych schodkach z dyrektorem, ten właściwie można powiedzieć, że nie wie, co to jest prawdziwa, prawdziwa radość spaceru po Starym Mieście. Może ja tyłem zejdę, bo wtedy by było widać te kamienne schodki gdzieś w tle. O, widzicie? Fajnie to się schodzi, nie? Tylko światło jest słabe, nie będzie widać. To weźmiemy je tutaj od dołu. Będziemy schodzić. Także powiem Wam, że tak, że już jest, dochodzimy do sto dziewięćdziesiątego filmu na kanale Remba T V. Poszło trochę z ostatnich planów, trochę filmików, jako że wróciłem do czynnej aktywności. Jak wiecie, widzieliście. No a za chwilę będzie testowanie lodowiska na warszawskiej Starówce. O godzinie szesnastej otworzą. Widzieliście, tafla lodu lśni, przygotowana. Jeden z pierwszych tam zamieszam. Trochę podtępię lód. Pozdrawiam wam, was serdecznie. Trzymajcie się, miłego popołudnia. Jeszcze zrobię jeden live'ik, może później. Chcę, żebyście teraz tutaj nie zobaczyli. Pokażę wam to lodowisko, jak wygląda tam w ogóle zabawa na tym lodowisku, czy w ogóle przyjdą ludzie, czy, czy będzie miejsce. Jak widzieliście, pod pałacem dużo luzu, można się ślizgać do woli, nie ma tłoku. Może jak ferie się zaczną, będzie więcej ludzi. I ze Starego Miasta żegnam was chwilowo. Wypoczywajcie, bawcie się dobrze, niech się wam zakręci w głowie, jest karnawał. Możecie szaleć, bawić się, imprezować. No i oczywiście w chwilach wolnych oglądać Remba T V. Do czego zachęcam, polecam. Rock and roll, aloha bracia i siostry. Jedziemy z popołudniem.